Jak fajnie, że tło się zmienia co filmik. Cześć wszystkim, z tej strony Ula i dzisiaj mam dla was vloga. Ble, nie umiem mówić. Pojechałam ostatnio sobie w teren razem z Olgą. Możecie ją kojarzyć z poprzedniego vloga i od tamtej pory zmieniło się dosyć sporo, ponieważ Olga założyła swoją własną stajnię przydomową. Obecnie w stajni mieszka pięć koni. Dwa są Olgi, czyli Grady i Colorado. Do ich stada dołączona jest też Bima, która jest na pensjonacie. Do tego obecnie są na pensjonacie dwa inne konie prywatne. Konie u Olgi stoją w chowie wolnowybiegowym, to znaczy są na padoku bądź łące przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. Jest to stajnia prywatna, więc nie jest to żaden otwarty ośrodek jeździecki i tak dalej. Ale gdyby ktoś był ciekaw, mają stronę na Facebooku i serdecznie polecam, jest link w opisie. I zanim posypie się miliard pytań o dokładną lokalizację tego miejsca, to mogę powiedzieć tylko tyle, że znajduje się ona w województwie warmińsko-mazurskim pod Olsztynem. Ja ogólnie uwielbiam to miejsce, uwielbiam te konie, uwielbiam Olgę. Ona jest osobą, która tak naprawdę wprowadziła mnie z powrotem do jeździectwa po pięciu latach mojej nieobecności, więc e, proszę o lajki dla Olgi. E, no i zapraszam na vloga, bo było naprawdę super. Cześć wszystkim, jest koło szóstej rano. Jestem sobie u Olgi i postanowiłyśmy w te upalne letnie dni pojechać sobie w bardzo poranny teren. Jest szósta rano, wspominałam to już. Olga poszła do kibelka, czekamy na nią.
Ej, bo ja chyba
Siema. <laughs> Pożywne śniadanie.
Aha.
Bekon z jednorożca. Powiedz, Olga, widzom, jak to jest mieć własną stajnię przydomową, jakie to wspaniałe.
Ja wiem, że to jest cenzuralne, ale nie polecam. Nie róbcie tak.
O Boże, nagrałam to. Super. To jest klakier. Klakier to jest kotka. Bardzo chcę tam wejść.
Ale fajny kot. Taki fajny kot.
Nie zasłużyła na wodę.
To taki fajny kot.
Ogólnie to się chyba w miarę ogarnęłyśmy. Na tyle, żeby się ubrać i zjeść śniadanko. I zaraz idziemy do koników, prawda, klakier? Miau. I co, zdziwiłaś się? Cześć, Japa. Co? Ktoś pytał, jakiś niezbędny ekwipunek do stajni, to właśnie Olga go niesie. Witamy w stajence. Tak, będziemy robić jedzonko konikom.
O, wypadałoby je nakarmić w sumie.
No, w sumie, w sumie tak.
Mhm. Mhm.
Hejka! Misie pluszowe.
Colorado Tempatico.
Toczymy się powoli.
Mało nie zaj.
<laughs> Bima śpi.
O, czekaj, czekaj, stój. Proszę mi to nagrać.
Hmm?
I teraz ja proszę wszystkich o burzę mózgów, co to kurwa jest.
<laughs>
Bo to tu stoi od paru lat i nikt nie wie. Więc może ktoś...
Tak. Co to, co to, co to do cholery jest?
Co to jest? Zapłacę. Znaczy nie, ale...
No co to jest? Z Gradim jest taka sytuacja. On zawsze musi mieć w pysku jakieś bimbadło i teraz też ma swoje bimbadło.
Nagrywam was. Dzień dobry.
Elegancko.
Hej, Bima.
Prostuję, żeby nie było, jak ja na koniu siedzę.
Czekaj, y widzę, widzę was tak, Bima korzysta z życia.
Bima korzysta z życia.
Gradi też korzysta z życia. A jedziemy tam. A to jest ładnie, bo
Możesz trzymać, jak ci się podoba.
mogę trzymać.
Dobra.
To jedziemy. O ile mój koń ruszy. Ruszył. Jednak nie. Wjeżdżamy w puszczę. Idziecie? To toczą się.
Idziemy, toczymy się.
Wow, przybliżyłam i to źle. Wjeżdżamy w puszczę. I jest czad. Hihi. Ej, widzę was. I ucinam ci głowę co chwilę, ale tak się bardzo ciężko nagrywa. Patrzcie, jaki mamy czad.
Kooperacja międzynarodowa.
Jedziemy nad jezioro, na którym nie możemy się kąpać z końmi. Ale jedziemy nad jezioro. Taki jest plan. A jak nie, to pójdziemy nad wodospad. <laughs> Kusimy. Nie wiem, czy was widać. Dobra, może teraz was uchwycę jakoś widać ciebie. Nie wiem, czy Bimę, nie wiem, gdzie jadę. <laughs>
Niebezpieczne!
Bardzo. Jakby mi się teraz koń spłoszył.
Ryzyko to twoje drugie imię.
Oh yeah. I wjeżdżamy do Zielonowa zaraz. Oh yeah. Jesteśmy przykładnymi obywatelkami. Uwaga, proszę mi dojechać. Rudzińska. Stop. Jesteśmy...
Tak się to robi, kochani kierowcy.
Tak, dokładnie. Proszę się zatrzymywać na stopach, bo za stopem może stać na przykład koń. Patrzcie, jakie Zielonowo jest ładne. A Ula nie jest ładna. <laughs> Nie no, jest. I, ale, ale, ale Bima nie. Bima to, ma tylko ładny łeb. A, ale no. Patrzcie, dupa Gradiego. Ale i tak możemy sobie zrobić w rękę.
Dobra, zatrzymałyśmy się na malutki postój.
Ponieważ wiesz,
Koniki rozsiodłane, wędzidło mają wyjęte i sobie żrą trawkę. A my sobie żremy chipsy i żelki. Jest bardzo zdrowo.
jesteśmy grubasy. Jak się z tym czujesz?
Bardzo, obie. Om nom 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 nom. Om nom nom nom. Om nom nom nom. <laughs> Jezus Maria. Bima, jesteś super. Inteligencją nie grzeszysz, ale jesteś super.
Daj.
No ale tam jest bardzo interesująca rzecz. Nie wiesz o tym?
Mhm. Moja ręka też zaraz będzie bardzo interesująca, jak się wygnie w drugą stronę.
Kochanie, ale te wodze nie są takie długie, wiesz? No bo Bima uznała, że ogólnie podzieli się ze mną tym, co je i tak. Tak właśnie to wygląda. Pycha. Ciekawe w sumie, ile, ile robali zjadają konie, jak tak żrą trawę.
Białko, białeczko. Tam jest kola.
Białko, białeczko, ale zastanawiam się.
Tam jest kola.
Mm. Tak, pod moim kolanem jest najlepsza trawa. No nie przesunę się, wybacz.
Chyba jono go.
Aha, kolejny. Czuję się osaczona. Koleżanko, nie wejdź na mnie.
No i czemu?
<laughs> Nie widzę przeszkód. Rodzińska nie ściana, można podeptać.
To jest w sumie bardzo dobre pytanie, no bo tak z perspektywy konia, ale czemu?
Fajną ma koronkę.
Mucha na ochroniacz?
<laughs> Nie muchę na ochraniaczu, tylko fajną koronkę ma.
Ma fajną muchę.
Dobre, Gradi? Dobre? Mhm. Dziękuję za obsmarkanie. Mlem, mlem.
Pokaż im kutasa.
Co?
Nie widziałaś kutasa na sankach? Patrz, on ma tam kutasa, tam są jajka na górze i on ma tam kutasa.
O kuźwa! <laughs> Gradi, masz jaja pod brodą.
Czy to są migdałki, czy co koń tam ma? W każdym razie Gradi ma tam kutasa.
<laughs> Jesteś tak męski, że jeden siusiak ci nie starczy. Bima, ale ja naprawdę, ja dziękuję. No, doceniam, że się ze mną dzielisz, ale... A ty, przepraszam, w jakiej sprawie do mnie? O. <laughs> Moja trawa. Myśliciel.
Gradi, zrób coś.
<laughs> Do something.
Przyjdzie.
Możesz polizać kamerę.
Wystarczy?
Zobacz, jaka fajna. Bima, proszę ciebie. Bima mnie właśnie przewróciła. Bo tam jest lepsza trawa niż dziesięć centymetrów bliżej. Połowę jeszcze wywalam z pyska, bo tak jestem bardzo kulturalną damą.
Wiadomo.
Tak, majestatycznie nóżkę odgiąłem.
Mhm, dobrze. Zaraz zapomnę, że ją odgiąłem i się wypierdzielę.
Tam leżą... <laughs> Zobaczcie, jak ona je. To jest po prostu hit. Oddaj.
Dzień dobry.
Wracamy do domku.
Tak. Hej, Bima. Tam byłeś. Tam. Tam byłeś. Tam, tam mieszkamy. Pokażę wam teraz, jaki mój koń jest samodzielny i dorosły. Mieszkaliśmy tam. To stamtąd był poprzedni vlog. I tam jest mamuśka Gradiego i tu jest Ula jeszcze. Teraz mieszkamy dokładnie tu. To w sumie nie widać, ale tam jest taki dom. Zaraz będzie widać stajnię, także mam bardzo niezależnego i dorosłego konia, prawda? Uwaga, wjeżdżamy do domku.
Szok. Pap, ty też wjechałaś do domku. Idziemy tam, bo tam stoi Colorado i wyje. Siema pieski. Siema Colorado. Siema mama. Uwaga. Jestem, jestem nielegalna, ale dobra. Siema. To jest opętany koń.
Bo biedny musiał wejść na chwilę do stajni.
Tak. Tak wygląda biedny koń, który spędził e, dwie godziny w stajni.
Bo ogólnie
Jest opętany. Jest bardzo biedny. Siema. Jest dupa Bimy, jest dupa Uli. <laughs>
leży jej brak.
Tam jest Rudy i Pleja. Siema.
Koniki prywatne.
Siema, Bima tak, są prywatne. Bima też jest prywatna, ale, ale na Bimie się jeździ, bo ma spoko właściciela. Pozdrawiamy pana Marcina. A nie, przepraszam, pozdrawiamy Marcina, bo ja mam zakaz mówienia pan. Siema, Gradi. Gradi się nudzi.
Bima ma dzisiaj cela ze sraniem, ponieważ obsrała już ten stołek, kawałek tej szafki, żłoby, a w tym momencie nasrała na skrzynkę. Jesteś się dumna? Halo? <laughs> Mam taki wzrok, nienawidzę cię. Jezu, Gradi, jak ty stoisz? <laughs> Jak sierota. No, bo ogólnie koniki Olgi sobie żyją dwadzieścia cztery na siedem na padoczkach i na łąkach. I są bardzo szczęśliwe z tego powodu. Tak. Dwa słowa do kamery, Bima? Nie, dwa słowa, które Bima by teraz powiedziała, to jest daj spać. I tym optymistycznym akcentem dziękujemy wam bardzo za vloga. Bardzo wspaniale było. Tak? O Jezu, no Mamo. <laughs>